Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy przygodę w grze Against the Storm. Eee, co my tu mamy do zrobienia w ogóle? Tu nam się browar ma budować, brakuje nam lnu, a oni będą nam zbierać włókna. Dobra, puśćmy, niech to sobie tam działa, bo tu mamy tak, ee, rozkazy. Determinację jaszczurów mamy. Determinację bobrów. Otwórz lub wyślij skrzynki. I spełnij potrzeby ubio, ubrania. Aż czterdzieści sztuk ubrań musimy, musimy zrobić. I musimy znaleźć jakiś warsztat krawca, czy coś tego typu. Obóz roboczy. Oni tu powinni robić tkaniny nam. A ile mamy tych e, tkanin? O, tu mamy kolektory, to może niekoniecznie. Tu nie mamy człowieka. Mamy dziewięciu budowniczych, więc możemy tu kogoś dać. Dobra. Yy, nie mamy nic z tkaniny. A, bo odblokowaliśmy browar. A i teraz potrzebujemy jeszcze gliniane naczynia, warzywa bądź korzenie. Ok. Glinę pozyskujemy, czyli żebyśmy musieli teraz yy, wybudować i wybudować przetwarzanie gliny. No bo to nam niestety stoi tak samo, bo tu potrzebujemy jakichś ziół. Okej. Okay. Zioła tu mamy produkcję ziół. Opowieści barda. No niestety nie mamy nie mamy piwa. Stoisko kupieckie, tawerna. Tawernę mamy tutaj. Tu możemy kogoś dać, to może... Ale nie mamy znowu garnków. No to w sumie bez sensu tutaj dawać kogoś. Nie mamy jakieś gliniane naczynia. Ile mamy tych glinianych naczyń? trzydzieści, okej. To jednak nie jest tak źle.
Tawerna, mały magazyn. Dobra, tu. Stolarnia, młyn, browar, posterunek. Nie możemy robić e, ubrań. Specjalizacja w mięso, dobra. Weźmiemy sobie to. Za sześć minut mamy kolejne rozkazy. Ale może postawimy sobie mm, kupca. Jak go znajdę. Kopalnia, browar. O nie. Okej, tylko gdzie by to postawić? Trochę brakuje nam miejsca na budowę. Pytanie, czy jak ja im to tu postawię, to czy oni będą mogli przez to przechodzić, więc chyba postawię im to tu. Dobra, co tutaj się dzieje? Obóz łowców. Okej, oni zbierają to. A oni sobie wycinają w koło tutaj. Dobra, to mamy ten obelisk. Yy. Dobra, dajmy tu kogoś i zbadaj. Dobra. Niech nam to zacznie tam człowieczek badać. No i teraz tak, tutaj stoimy, no bo nie mamy mąki. Mamy kupca. Możemy kupić tkaniny, garnki, zboże możemy kupić. Ale mamy znowuż mąkę. Czego nam brakuje do tych, tych ciastek? Ziół. On ma zioła. Dobra, za osiemnaście. A co my możemy ci sprzedać? Całe za dziesięć. Za dwa. Tkanina, glina. On sobie to dobrze ceni. No. Dobra, weźmiemy sobie tak może z szesnaście. I on ma przetwory po trzydzieści trzy. Mamy piętnaście tych yy, bursztynów.
Więc trochę trzeba ostrożnie z tym postępować. Dobra. Dobra, dajmy sobie z dziesięć tych. piętnaście i dorzućmy tak, żeby nam... O! Idealnie. No i dobra, i teraz tak, tu nam się powinien... Dobra, tu już nam rośnie e, determinacja. <clears throat> A ciastka nie są produkowane, bo tu nie mamy nikogo danego. I dlatego. Yy, stąd możemy jedną osobę usunąć. Co my tu mamy? Len? Lnu, tak. Dobra, ona to powinna badać. Szacowany czas, minuta. Bonus do specy... Specy... Specy, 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 kurna. Specy, specy. O, i tu mamy kolejny obszar. I tu mamy... I, i, i jajeczka. Jajeczka mamy, fajnie. Dobra. Czemu nie tworzą mi tego browaru? Hmm. Bro... To jest browar czy piwo? Piwo. No właśnie. Piwo. Nie mamy piwa w ogóle? Mamy przetwory. Ciastek też nie mamy. Tylko że ciastka są nam produkowane, a tutaj nie jest to produkowane, bo... Bo co? Zyskuje pięć procent determinacji. Mm, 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 mm. Aha, wam brakuje zboża. Ile mamy tego zboża? Zboża nie mamy, okej. Ale chyba mąki mamy sporo, więc yy, ja bym chyba wyłączył młyn.
Ok, i oni teraz produkują nam piwo. Dobra, ukończyliśmy dwa rozkazy. Ok, to nie było jakoś tak tragicznie. Co my tu mamy? Yy, aha, otwórz dwie skrzynki. Chyba mamy czym to otworzyć, nie mamy kamień. Mamy dziewięć kamienia. Yy, I to by było na tyle, co mamy. Kamień. Dobra, a tu co się dzieje? Okej, nagroda trzydzieści tego. trzydzieści mięska dostaliśmy. To też spoko. Nowi mieszkańcy czekają. O! I tu mamy sporo. Hmm. Ile mamy jaszczurów? Jaszczurów mamy najmniej. Więc sobie ich weźmiemy. I teraz w sumie przydałoby nam się domki wybudować. Tylko my nie mamy gdzie budować tych domków. Tu w teorii możemy. Eee, mamy aż trzynastu bezdomnych. Dobra, co my tu mamy? Zakład zaopatrzeniowy, wypalarnia, wędzarnia. Hmm. Możemy wziąć sobie tą wędzarnię, mi się wydaje, tak? Dobra. Ech, możemy postawić w sumie wędzarnię gdzieś tak tutaj. Otworzyli ją? Otworzyli ją. A, tam otwierają, dobra. Zaraz będziemy mieli kolejny rozkaz ukończony.
Mam nadzieję, że będą mogli chodzić. Mamy cztery. Tak? Nie, tu się mieści chyba trzech. Trzech obywateli wchodzi, tak. Mamy trzy, sześć, dziewięć. Spokojnie nam wystarczy. Ok, mamy kolejne rozkazy. W sumie mamy dwa ostatnie rozkazy. Hmm. Cel. Dostarcz cztery starożytne tablice. I to jest w tych sektorach zakazanych polan bądź niebezpiecznych polan. Tu mamy cel pole uprawne dwadzieścia cztery i dostarcz paczki plonów. Weźmiemy sobie dostarczenie paczek plonów, bo to powinno być dość proste. Zakazane plony w czasie. Hmm. Weźmiemy sobie, a co tu mamy? Odkryj dwie zakazane polany w odstępie sto osiemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt sekund. O, a i to nie jest takie. Tu mamy niebezpieczną, niebezpieczną, zakazaną. Tu mamy zakazaną. I tu mamy zakazaną. No co tu mamy za domek? Dobra, yy, to ja bym chyba poszedł w te dwie niebezpieczne. Dobra, bo tutaj nie ma kto pracować. Czy będzie kto miał pracować? Bo mięsa to mamy dużo? Czy tak może niekoniecznie? Hmm. Prawie stówka. Czyli ładnie, ładnie. A oni są za daleko. O, bez sens. Bez sens straszny. Dobra, obóz żniwiarzy nie ma co robić, więc przenieśmy ich tutaj. Wrogość lasu. O! Mamy jakąś wrogość lasu. Dobra, a możemy to palenisko jeszcze jedno ustawić?
Pewnie możemy, ale... Ale, ale... Pewnie by je trzeba było ustawić tu gdzieś. Yy. Dobra, przenieś te drwala i zaznacz mi to. Niech oni to jak najszybciej wykoszą. Nie wiem, co to jest. Okej, czyli nasi osadnicy są przerażeni. Mamy kolejnego kupca. Mm. Raczej nie będziemy nic, nic tutaj sprzedawać. A dobra, a możemy tu postawić ten, ten ogień? Nie, nie możemy, dobra. To sobie przenieśmy to tutaj. I oni nam tu wycinają te drzewa. Otwórz lub wyślij dwie skrzynki. A, dobra, bo to... Mm. Trzy łomy. Raz, dwa, trzy. Za sześć. Okej. Dobra, generalnie też chodzi o to, żeby postawić to palenisko, żeby yy, uspokoić trochę las.
Wybierz kamień węgielny. Uspokojenie lasu. Pewnie, że tak. Dobra, ty to otwierasz. Czy tam coś tam robisz? Ten w ogóle siedzi w domku. Przez, przez okno to otwiera. Dobra, oni mają placki, ciastka. Mamy dziesięć piw. W karczmie nikogo nie ma. Właśnie, mieliśmy te paczki plonów zrobić. Mm. P, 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 P. Gdzie my mamy paczki plonów, stacje robocze? Dobra. Damy sobie to tutaj, powinni tutaj spokojnie przechodzić. To wydaje mi się, że już możemy przestawić. I tu nam ładnie wejdzie ten to, to, to małe palenisko. Dobra, dajmy tu te dwa bobry. I potrzebujemy ile? Eee, pole uprawne, paczki plonów dwadzieścia. Czyli robimy sobie dwadzieścia. To już sobie przechodzimy dalej. A, że to trzeba kogoś dać, tak? A tutaj też mam jedną osobę, okej. I teraz sobie możemy ten domek przenieść. Dobra, przydałoby się faktycznie uderzyć w tą jakąś niebezpieczną polanę. A mamy aż dwie do zrobienia. Yy.
Dobra, co my tu mamy? Świątynia, dom bobrów, dom ludzi. Weźmy sobie dom bobrów i mamy ich siedemnastu. Fajnie by było znaleźć dom, gdzie mamy same bobry. Hmm. Dobra, ale widzę, że oni nie chcą za bardzo jakoś tam tak mieszkać. A, i tu nam się mieści tylko dwóch bobrów. Dobra, oni tutaj działają. Tu tak samo sobie możemy w sumie ten ogień postawić. Dobra, mamy trochę suszonego mięsa. Bo tu mamy tą e, suszarnię, tak? A i oni też nam tutaj garnki robią, okej. Aha, bo suszone mięso jest z owadów. Nowi mieszkańcy czekają. No poczekaj, niech ja ogarnę jedno. A tu jest jeden tylko ten bobr, dobra. Okej, odkry- odkryliśmy niebezpieczną polanę. <clears throat> Ale to zbadamy ją już w przyszłym, w kolejnym odcinku. Więc do usłyszenia i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.